Walka Xeny z Bachusem w serialu ma bardzo głębokie znaczenie duchowe i archetypiczne, choć na poziomie fabularnym to oczywiście widowiskowa konfrontacja. Oto analiza krok po kroku. Bachus, archetyp i symbolika. Bachus w uniwersum Xeny reprezentuje chaotyczną siłę woli, destrukcyjnej energii i narcystycznej mocy, często utożsamianej z mitycznym demonem lub złym duchem. Jest to postać, która dąży do podporządkowania innych własnej woli, symbolizując aspekt egoistycznego, niekontrolowanego cienia w człowieku. Jego charakterystyka wskazuje, że Bachus to także archetyp fałszywej siły i iluzorycznej władzy, ktoś, kto wydaje się potężny, ale opiera swoją moc na dominacji i manipulacji, a nie na prawdziwej mądrości. Walka Xeny z Bachusem, znaczenie duchowe. Konfrontacja ze ślepą mocą. Walka jest symbolem starcia świadomości z destrukcyjnym cieniem, który próbuje zawładnąć jej światem. Bachus jest jak energia, która nie została zintegrowana, chaos w formie ludzkiej lub nadprzyrodzonej. Test woli i mądrości. Xena nie walczy z Bachusem tylko siłą fizyczną, to walka o kontrolę nad własnym ego i granicami moralnymi. Musi połączyć siłę, strategię i współczucie, aby zwyciężyć, co symbolizuje wewnętrzną dojrzałość i równowagę. Pokonanie cienia bez destrukcji. Jeśli Xena pokonuje Bachusa, nie niszczy całkowicie jego energii, w duchowym sensie oznacza to integrację destrukcyjnej siły, zamiast jej wyparcia. Bachus staje się wtedy elementem transformującej mocy, który po odpowiednim ułożeniu może służyć ochronie, mądrości lub oczyszczeniu. Symbolika i przesłanie. Bachus równa się niekontrolowane ego i destrukcyjna wola. Xena równa się świadoma moc, mądrość i równowaga. Walka uczy, że prawdziwa siła polega na integracji destrukcyjnych aspektów, a nie ich całkowitym unicestwieniu. Jest to lekcja alchemiczna, transformacja siły cienia w energię konstruktywną. Podsumowanie duchowe. Konfrontacja z Bachusem pokazuje, że Xena jako archetyp wojowniczki i mistrza duchowego przejmuje odpowiedzialność za równowagę między siłą a mądrością, między wolą a świadomością. Jest to symboliczna nauka o tym, że każde źródło destrukcji można przekształcić w siłę, jeśli podejdzie się do niego z wiedzą i świadomością własnego cienia. Część druga. Xena zabija bogów. Scena, w której Xena zabija bogów olimpijskich Hadesa, Atenę i innych, jest jednym z najbardziej symbolicznych momentów w historii telewizji, ale jej znaczenie sięga daleko poza fabułę serialu. To moment o głębokim, duchowym i archetypicznym sensie, który można odczytywać na wielu poziomach mitologicznym, psychologicznym, hermetycznym i filozoficznym. W istocie przedstawia on koniec starego porządku świadomości i narodziny nowej, zewnętrzni bogowie umierają, aby człowiek mógł odnaleźć boskość w samym sobie. Na poziomie mitologicznym zabicie bogów oznacza koniec panowania Olimpu. To moment, w którym upada dawna hierarchia boska, a człowiek przestaje być zależny od kapryśnych, antropomorficznych bóstw. W micie jest to symboliczny koniec epoki, w której ludzkość żyła pod władzą sił zewnętrznych, zarówno religijnych, jak i losowych.
Od tej chwili człowiek zaczyna sam kształtować swoje przeznaczenie. To przejście od zewnętrznego kultu do wewnętrznego poznania, od czci dla bogów do odkrycia Boga w sobie. Można powiedzieć, że to moment, w którym człowiek staje się swoim własnym kapłanem i ołtarzem. To echo hermetycznego przesłania: poznaj samego siebie, a poznasz wszechświat i bogów. W ujęciu psychologicznym bogowie olimpijscy są niczym innym jak personifikacjami różnych aspektów ludzkiej psychiki. Hades symbolizuje cień i podświadomość, Atena – rozum, intelekt i strategię, Ares – agresję i instynkt walki, Afrodyta – zmysłowość i pragnienie, Zeus – władzę i ego. Kiedy Xena ich zabija, nie niszczy tych sił, lecz przestaje być przez nie kontrolowana. To metafora wewnętrznego procesu integracji, który Carl Gustav Jung nazywał indywiduacją, stawaniem się całością poprzez pogodzenie wszystkich sprzecznych części siebie. Zniszczenie bogów to zatem śmierć ego i zakończenie panowania nieświadomości nad człowiekiem. Xena staje się symbolem świadomej duszy, która przestaje być marionetką wewnętrznych bogów i przejmuje odpowiedzialność za siebie. To moment duchowej dojrzałości i wyzwolenia. Na poziomie hermetyczno-alchemicznym zabicie bogów ma jeszcze głębsze znaczenie. W alchemii każdy proces przemiany przechodzi przez cztery główne etapy: czernienie, bielenie, zażółcenie i czerwienienie. Xena przechodzi przez wszystkie te fazy w swojej duchowej drodze. Zstąpienie do Hadesa symbolizuje czernienie, czyli konfrontację z cieniem, bólem i śmiercią. Oczyszczenie poprzez współczucie i przebaczenie odpowiada fazie bielenia, uwolnieniu się od ciężaru ego. Zrozumienie swojej boskiej natury, moment oświecenia, to zażółcenie. Wreszcie zniszczenie bogów i narodziny nowego dziecka, Ewy, oznaczają czerwienienie, czyli pełne zjednoczenie duszy z duchem, odrodzenie w nowym eonie świadomości. Bogowie umierają, ponieważ ich czas się skończył, stare energie kosmiczne ustępują miejsca nowemu człowiekowi, zintegrowanemu, świadomemu, boskiemu. W tym sensie Xena jest wcieleniem archetypu alchemicznej wojowniczki, żeńskim Chrystusem, który przechodzi przez śmierć i odrodzenie, by przynieść światu nową świadomość. Zstępuje do podziemi, aby zmierzyć się z własnym cieniem, walczy z bogami, by przekroczyć granice ego, chroni dziecko, symbol nowego światła, a ostatecznie składa siebie w ofierze, by osiągnąć duchową apoteozę. Nie niszczy boskości, lecz uwalnia ją z form. W jej postaci boskość odzyskuje pierwotny sens, staje się wewnętrzną iskrą, która istnieje w każdym człowieku. Zabicie bogów olimpijskich przez Xenę można więc odczytać jako mit o śmierci starych paradygmatów i narodzinach nowej duchowej świadomości. To moment przejścia od ery zewnętrznego autorytetu do ery wewnętrznej mocy, od wiary w bogów do wiedzy o boskości w sobie. Echo tej idei słychać zarówno w filozofii Nietzschego, gdy mówi, że Bóg umarł, jak i w hermetycznej zasadzie, jak na górze, tak na dole. W obu przypadkach chodzi nie o zniszczenie boskości, lecz o jej przemianę i przeniesienie z nieba do ludzkiego serca. Xena staje się zatem symbolem nowego człowieka, wojowniczki świadomości, która przez doświadczenie bólu, śmierci i miłości odkrywa w sobie wieczne światło.
Śmierć bogów nie jest aktem destrukcji, lecz aktem wyzwolenia. To symboliczna zapowiedź nowego eonu, w którym boskość przestaje być poza nami, a staje się naszą wewnętrzną naturą. W ten sposób Xena, zabijając bogów, nie kończy mitu, ona go dopełnia. Pokazuje, że boskość nie jest już na Olimpie, ale w sercu człowieka, który odważył się poznać siebie i stanąć twarzą w twarz z własnym cieniem. Część trzecia. Kogo z bogów olimpijskich zabiła Xena? W serialu Xena, wojownicza księżniczka Xena zabiła większość bogów Olimpu podczas wydarzeń związanych z przepowiednią, że dziecko Xeny Ewa, później Liwia, przyniesie koniec bogom. Zginęli między innymi Posejdon, bóg mórz i oceanów, Xena zniszczyła go już wcześniej, kiedy znalazła sposób na jego śmierć. Dionizos, bóg ekstazy i wina, który próbował bronić olimpijskiego porządku. Hefajstos, bóg ognia i kowali, jego własne boskie bronie zostały użyte przeciwko niemu. Demeter, bogini urodzaju i natury, również zginęła w wielkiej bitwie bogów. Atena, bogini mądrości i strategii, jedna z głównych przeciwniczek Xeny, zginęła z jej ręki. Afrodyta została oszczędzona, ale tylko dlatego, że utraciła swoje moce, Xena jej nie zabiła. Apollo, bóg światła i muzyki, zginął z rąk Xeny. Hades, bóg podziemi, został zabity przez Xenę wcześniej, aby uwolnić duszę i zakończyć jego panowanie. Hera, bogini władzy i małżeństwa, zginęła w konflikcie o dziecko Xeny. Zeus, najwyższy bóg Olimpu, ojciec bogów, Xena zabiła go błyskawicą, bronią stworzoną przez Hefajstosa. Z bogów olimpijskich ocaleli tylko Ares i Afrodyta, i to nie przypadek. Afrodyta straciła moc, a Ares ocalał dzięki miłości i więzi ze Xeną. Symboliczny sens śmierci bogów. Każdy z tych bogów reprezentował część ludzkiej psychiki lub archetyp. Zabicie ich symbolizuje proces wewnętrznej transformacji, w którym człowiek przestaje być rządzony przez nieświadome siły. Zeus, śmierć autorytetu, pychy i dominacji ego. Atena, koniec intelektualnej kontroli i zimnego rozumu, zwycięstwo mądrości serca. Posejdon, ujarzmienie emocji i podświadomych burz. Hades, przejście przez cień, śmierć iluzji, wyzwolenie z lęku przed nieznanym. Apollo, koniec duchowego perfekcjonizmu i przesadnego światła rozumu. Hefajstos, transformacja materii, spalenie więzów fizyczności. Demeter, uwolnienie się od przywiązania do natury i cyklu narodzin i śmierci. Dionizos, transcendencja zmysłowej ekstazy i popędów. Hera, śmierć kontroli, władzy i zazdrości. Po tej transformacji zostają tylko dwa archetypy, miłość Afrodyta i wola Ares. Miłość i wola to dwie pierwotne siły, które w hermetyzmie tworzą boskie dzieło. W języku alchemii to koniunkcja oppositorum, zjednoczenie przeciwieństw, które rodzi świadomość boską.
Dlaczego Ares i Afrodyta przeżyli? Ares i Afrodyta to archetypy ognia i wody, męskiego i żeńskiego, miłości i mocy. Nie mogli zostać zniszczeni, bo są podstawą samego życia. W symbolice duchowej przetrwanie tych dwojga oznacza, że po zniszczeniu wszystkich iluzji i form pozostaje esencja stworzenia, miłość i wola. To one stają się nowymi bogami, ale nie na Olimpie, tylko w sercu człowieka, który przeszedł przez alchemiczne oczyszczenie. Podsumowanie duchowe. Zabicie bogów olimpijskich przez Xenę to nie akt nienawiści wobec boskości, lecz akt wyzwolenia od starych energii. To symbol śmierci ego, dominacji, iluzji i lęku. Kiedy giną bogowie, kończy się epoka zewnętrznych autorytetów, a rodzi się nowy świat, w którym człowiek odkrywa, że sam jest boski. Xena zabija bogów, by pokazać, że prawdziwa moc nie płynie z góry, ale z wnętrza. Bogowie umierają, gdy człowiek staje się świadomy swojej własnej boskości. Część czwarta. Mapa duchowej transformacji Xeny poprzez zabicie bogów. Posejdon, emocjonalne oczyszczenie i ujarzmienie wód podświadomości. Mit, Xena zabiła Posejdona, boga mórz, aby uwolnić ludzi spod jego tyranii. Symbol, woda, emocje, podświadomość, chaos. Alchemia, proces Nigredo, pierwsze zanurzenie w chaosie, gdy adept zaczyna widzieć swoje nieświadome emocje. Kabała, Sefira Jesod, fundament, królestwo snów i emocji. Psychologia jungowska, Posejdon to nieopanowana sfera uczuć i instynktów. Znaczenie duchowe. Zabicie Posejdona oznacza, że Xena przestaje być rządzona przez emocjonalne burze i pragnienia. Nie wypiera emocji, lecz je rozumie i oczyszcza. To moment, w którym wojowniczka zdobywa panowanie nad oceanem własnej duszy. Hades, śmierć lęku i wyzwolenie cienia. Mit, Xena zstępuje do podziemi i zabija Hadesa, by zakończyć jego panowanie nad duszami. Symbol, śmierć, cień, podświadomość, przeszłość. Alchemia, Nigredo, konfrontacja z ciemnością i rozkładem starego ja. Kabała, Sefira Hod, intelekt i świat form, zstąpienie w cień. Jung, Hades to archetyp cienia, wszystkiego, co ukryte, wypierane i nieuświadomione. Znaczenie duchowe. Zabicie Hadesa oznacza, że Xena pokonuje swój lęk przed śmiercią i własnym cieniem. Wchodzi do świata zmarłych, by odzyskać utracone fragmenty swojej duszy. To moment duchowej regeneracji, zejście w piekło, by odzyskać światło. Atena, koniec tyranii intelektu. Mit, Atena, bogini mądrości, była jednym z najgroźniejszych przeciwników Xeny. Zginęła z jej ręki. Symbol, intelekt, strategia, logika, racjonalny porządek. Alchemia, przejście od Nigredo do Albedo, oczyszczenie przez świadomość. Kabała, Sefira Hod, rozum i język, intelektualna struktura rzeczywistości. Jung, Atena to archetyp mentalnej kontroli i dominacji rozumu nad duszą. Znaczenie duchowe. Zabicie Ateny oznacza, że Xena przestaje być niewolnicą intelektu. Rozum, który dawniej rządził sercem, zostaje zintegrowany i podporządkowany mądrości wewnętrznej.
To moment, w którym rozum ustępuje miejsca intuicji i bezpośredniemu poznaniu ducha. Apollo, koniec iluzji duchowego światła. Mit, Apollo próbował bronić boskiego porządku, lecz zginął z ręki Xeny. Symbol, słońce, rozum, porządek, doskonałość. Alchemia, albedo, światło, które po zbyt intensywnym blasku musi zostać zrównoważone przez cień. Kabała, Sefira Tiferet, piękno, równowaga, serce. Jung, Apollo to archetyp perfekcjonizmu, duchowego ego i nadmiernej jasności. Znaczenie duchowe. Zabicie Apolla oznacza pokonanie duchowej pychy, złudzenia, że oświecenie to doskonałość i czystość. Xena odkrywa, że prawdziwe światło nie jest ślepe, lecz współczujące. Śmierć Apolla to śmierć duchowego ego. Hera, śmierć kontroli i zazdrości. Mit, Hera, strażniczka boskiego porządku i małżeństwa, ginie w konflikcie o dziecko Xeny. Symbol, kontrola, władza, zazdrość, tradycja. Alchemia, albedo, oczyszczenie poprzez pokorę. Kabała, Sefira Bina, matka, forma, struktura. Jung, Hera to archetyp matki kontrolerki, energii, która trzyma świat w sztywnych ramach. Znaczenie duchowe. Zabicie Hery oznacza uwolnienie się od potrzeby kontrolowania życia i innych. Xena przestaje być uwięziona w roli, strukturze i społecznych normach. Wchodzi w stan wolności duchowej, staje się dzieckiem ducha, nie córką tradycji. Demeter, przekroczenie przywiązania do cyklu natury. Mit, Demeter, bogini płodności i przyrody, ginie w chaosie końca bogów. Symbol, ziemia, cykl życia, narodziny i śmierć. Alchemia, przejście do Citrinitas, przebudzenie świadomości, że materia to tylko forma ducha. Kabała, Sefira Malchat, ziemia, świat manifestacji. Jung, Demeter to archetyp matki natury i karmicznego koła życia. Znaczenie duchowe. Zabicie Demeter to wyjście poza przywiązanie do cyklu narodzin i śmierci. Xena przestaje utożsamiać się z fizycznością, rozpoznaje siebie jako duszę nieśmiertelną. To krok ku wolności od reinkarnacyjnego koła samsary. Dionizos, transformacja popędów i ekstazy. Mit, Dionizos ginie jako jeden z olimpijskich bogów. Symbol, zmysły, ekstaza, trans, wino, popęd. Alchemia, Citrinitas, sublimacja energii seksualnej w duchową moc. Kabała, Sefira Necach, miłość, przyjemność, pasja. Jung, Dionizos to archetyp instynktu i zmysłowego upojenia życiem. Znaczenie duchowe. Zabicie Dionizosa oznacza transformację energii seksualnej w energię duchową. Xena nie tłumi popędów, lecz przekształca je w ogień życia, w moc miłości i współczucia. To akt czystej alchemicznej sublimacji. Hefajstos, przekroczenie materii i mocy tworzenia. Mit, Hefajstos, bóg ognia i kowali, ginie z pomocą własnej broni. Symbol, ogień materii, technika, siła tworzenia. Alchemia, rubedo, ogień transmutujący. Kabała, Sefira Gebura, moc, energia, ogień. Jung, Hefajstos to archetyp twórczej energii, która może zniewalać lub wyzwalać. Znaczenie duchowe. Zabicie Hefajstosa to symbol zrozumienia, że prawdziwe stworzenie nie pochodzi z rąk, lecz z ducha.
Xena przestaje być rzemieślnikiem, a staje się twórczynią rzeczywistości wewnętrznej. To moment, w którym ogień materii zostaje przemieniony w ogień ducha. Zeus, śmierć ego i iluzji boskiego autorytetu. Mit, Zeus, władca Olimpu, ginie z rąk Xeny od błyskawicy stworzonej przez Hefajstosa. Symbol, władza, autorytet, pycha, patriarchalne panowanie. Alchemia, Rubedo, końcowy ogień spalający ego w płomieniu jedności. Kabała, Sefira Chizd, autorytet i boska moc, którą trzeba zrównoważyć. Jung, Zeus to archetyp superego, ojca, boskiej władzy. Znaczenie duchowe. Zabicie Zeusa to symboliczna śmierć Boga zewnętrznego, autorytetu, któremu człowiek oddaje moc. Xena, zabijając go, staje się własnym źródłem boskości. To ostateczna faza inicjacji, rozpoznanie, że Bóg nie jest tam, lecz tu. Ocalenie Aresa i Afrodyty, zjednoczenie miłości i woli. Po zniszczeniu wszystkich bogów pozostają tylko Ares i Afrodyta. Ares, symbol woli, ognia, działania. Afrodyta, symbol miłości, wody, uczucia. Xena ich nie zabija, bo rozpoznaje, że te dwie siły są podstawą życia. Miłość i wola, eros i logos, kobiece i męskie, to dwie energie, które po oczyszczeniu tworzą nową świadomość. W nich kończy się wielkie dzieło, zjednoczenie przeciwieństw, koniunkcja oppositorum. Podsumowanie duchowe. Zabicie bogów przez Xenę to metafora duchowego wyzwolenia człowieka z panowania nieświadomych sił, archetypów i iluzji. Każdy zabity Bóg to kolejny krok w procesie alchemicznej transmutacji. Z emocji w spokój, z cienia w światło, z rozumu w mądrość, z władzy w wolność. Na końcu tego procesu nie ma już Olimpu ani bogów zewnętrznych. Jest tylko świadomość czysta, zjednoczona, boska. Xena staje się nie wojowniczką przeciw bogom, lecz ich następczynią. Nie niszczy boskości, przywraca ją człowiekowi. Część piąta. Ostateczny poziom świadomości. Jaki poziom Xena osiągnęła w ostatnim odcinku na skalach świadomości? Znakomite pytanie i bardzo głębokie. Bo finałowy odcinek Xeny, wojowniczej księżniczki, to nie tylko koniec serialu, to symboliczna śmierć ego i wniebowstąpienie duszy. Przeanalizujmy to w świetle mapy świadomości Davida Hawkinsa 0-1000, gdzie 200 równa się odwaga, 500 równa się miłość, 600 równa się pokój, oświecenie, 700 1000 równa się stan mistycznej jedności, Chrystusowej świadomości. Poziom Xeny w ostatnim odcinku, ok. Od 700 do 750, czyli stan oświecenia przez ofiarę, tak zwanemu transcendentalne oddanie jaźni dla dobra innych. Oto dlaczego śmierć ego Saturn plus Słońce. Xena akceptuje własną śmierć, nie z przymusu, lecz z pełnej świadomości. To symbol alchemicznego rozpuszczenia ciała i osobowości, solve et coagula. W kategoriach Hawkinsa wyjście poza strach przed śmiercią ponad 600. Bezinteresowna służba Jowisz plus Wenus. Nie ratuje siebie, nie walczy już z losem, poświęca się, by uwolnić duszę innych. To czysty poziom miłości bez warunków, ok, od 500 do 540, który dzięki ofierze zostaje wyniesiony na poziom boskiej jedności 700+.
Symbolicznie to przejście z Tiferet słońce do Keter korona na drzewie życia. Zjednoczenie przeciwieństw wojowniczka plus uzdrowicielka. W Xenie jednoczą się Mars wojowniczka i Wenus miłość. Księżyc emocje i słońce duch. Cień zło i światło dobro. To pełna integracja duszy, czyli stan oświeconej całości około od 700 do 750. Wniebowstąpienie apoteoza. W finale Xena staje się istotą świetlistą, zjednoczoną z boską świadomością, pozostającą jednak w służbie świata. To odpowiednik Buddy, Jezusa czy Sofii, mistrzyni, która wraca do źródła z sercem pełnym współczucia. Poziom od 750 do 800 świadomość, ja i Bóg jesteśmy jednym. Podsumowanie duchowej ewolucji Xeny. Etap 1 Wojowniczka zemsty, gniew, siła, ego. Na początku duchowej ścieżki dominuje energia ego, gniewu i walki. To etap, w którym jednostka identyfikuje się ze swoją mocą, siłą i zdolnością do konfrontacji, często reagując impulsywnie lub poszukując odwetu. Poziom świadomości na tym etapie według skali Hawkinsa wynosi około od 150 do 200. To czas, kiedy siła i gniew są źródłem energii, ale brak jeszcze integracji i świadomości wyższej. Etap 2 Odkupienie i pokuta, odwaga, uczciwość. W drugim etapie następuje konfrontacja z własnymi błędami i odpowiedzialnością za działania. To czas odkupienia, pokuty i nauki prawdy wobec siebie i świata. Energia ego zostaje przekształcana przez odwagę, uczciwość i dyscyplinę. Poziom świadomości rośnie do około od 200 do 350. Tu człowiek uczy się przyjmować konsekwencje, pokonywać egoistyczne reakcje i rozwijać siłę wewnętrzną w sposób świadomy. Etap 3 Miłość i współczucie, serce otwarte. Ten etap wprowadza energię otwartego serca, miłości, współczucia i empatii. Osoba uczy się uzdrawiać emocje, rozpuszczać napięcia i otwierać się na innych ludzi bez osądzania. Poziom świadomości osiąga 500. Praktykowanie miłości i współczucia pozwala na harmonizację relacji, rozbudzenie intuicji i integrację doświadczeń z poziomem emocjonalnym i duchowym. Etap 4 Przebaczenie i mądrość, spokój ducha. Na tym etapie jednostka wchodzi w głębszy spokój i równowagę. Przebaczenie sobie i innym staje się narzędziem transformacji. Pojawia się mądrość duchowa, zdolność do patrzenia na życie z szerszej perspektywy i akceptacji naturalnych procesów. Poziom świadomości według Hawkinsa wynosi od 540 do 600. To czas, kiedy ego jest coraz mniej aktywne, a decyzje i działania płyną z wnętrza, w zgodzie z prawem wyższym. Etap 5 Śmierć ego, ofiara, oświecenie. Ostatni etap to całkowite uwolnienie od ego, oddanie i transcendencja osobistej tożsamości. To czas pełnego oświecenia, zrozumienia jedności wszystkiego i integracji z boskim źródłem. Poziom świadomości przekracza 700. Tutaj życie nie jest już kierowane przez osobiste pragnienia czy lęki, lecz przez świadomość, miłość i światło, które promieniują na wszystkich poziomach emocjonalnym, mentalnym i duchowym.
Część szósta. Droga przez czakry. Xena w ostatnim odcinku symbolicznie przechodzi przez pełny proces przebudzenia kundalini i otwiera ósmą czakrę, tak zwanej czakrę duszy lub czakrę gwiazdy duszy, Soul Star Chakra, zwaną też w tradycjach hermetycznych koroną korony, Superketer. Przejdźmy przez to krok po kroku, by zobaczyć, dlaczego jej transformacja jest właśnie tym doświadczeniem. Pierwsze. Pełne przebudzenie kundalini. W całym serialu energia Xeny wznosi się od czakry podstawy Mars aż do czakry korony Sahasrara. Czakra 1 korzeń Muladhara, wojna i przetrwanie. Pierwsza czakra związana jest z przetrwaniem, instynktem i poczuciem bezpieczeństwa. W motywach serialu reprezentuje energię wojny i walki o życie. Pod wpływem Marsa energia ta manifestuje się jako siła, agresja i instynkt przetrwania. Praca z tą czakrą pozwala ugruntować ciało i świadomość, uwalniając blokady związane z lękiem i przetrwaniem. Czakra 2 sakralna Swadhisthana, uzdrowienie emocji. Czakra sakralna odpowiada za emocje, kreatywność i zmysłowość. W serialu symbolizuje proces uzdrawiania emocji, odkrywania subtelnych uczuć i czułości. Pod wpływem Wenus czakra ta otwiera serce na radość, przyjemność i intymność, pozwalając na głęboką transformację emocjonalną i zrozumienie własnej wrażliwości. Czakra 3 splot słoneczny, Manipura, kontrola i moc. Czakra splotu słonecznego łączy energię osobistej woli, kontroli i mocy. W kontekście serialu pokazuje, jak bohaterka uczy się panować nad sobą i swoim wpływem na świat. Energia słońca umożliwia pełne wykorzystanie własnej siły w sposób świadomy, przekształcając instynkty i ego w kontrolę, pewność siebie i świadomą moc. Czakra 4 serca Anahata, miłość do Gabriel. Czakra serca jest centrum miłości, współczucia i harmonii. W serialu motyw miłości do Gabriel symbolizuje rozwój empatii, otwarcie serca i głęboką więź z innymi. Energia Wenus i Jowisza wspiera transformację emocjonalną w kierunku współczucia, akceptacji i duchowej miłości, pozwalając integrować uczucia osobiste z energią uniwersalną. Czakra 5 gardła, Vishuddha, prawda i głos duszy. Czakra gardła odpowiada za wyrażanie prawdy, autentyczność i komunikację. W serialu reprezentuje moment, w którym bohaterka odnajduje własny głos i staje w prawdzie wobec siebie i świata. Pod wpływem Merkurego czakra ta rozwija zdolność wyrażania myśli, emocji i intuicji w zgodzie z wewnętrzną prawdą, co prowadzi do pełnej autentyczności. Czakra 6 czoła Ajna, wizje i intuicja. Czakra trzeciego oka symbolizuje intuicję, wizję i widzenie energii subtelnych. W serialu przejawia się w postaci zdolności przewidywania, rozumienia motywacji i widzenia światła oraz cienia w sobie i innych. Księżyc wspiera rozwój intuicji, percepcji i kontaktu z podświadomością, umożliwiając głębokie duchowe wglądy. Czakra 7 korony Sahasrara, śmierć i zjednoczenie z Bogiem. Czakra korony jest centrum duchowej jedności i oświecenia. W motywach serialu symbolizuje moment transcendencji, śmierci ego i połączenia z boskim źródłem.
Energia Saturna i Słońca umożliwia integrację wszystkich poziomów świadomości fizycznego, emocjonalnego, mentalnego i duchowego, prowadząc do pełnej harmonii i oświecenia. Kundalini wznosi się, oczyszczając każdy poziom z dawnych traum, wojny, winy, bólu, odrzucenia. W finale energia osiąga punkt pełnej integracji Sahasrara, a potem przekracza ją. Otwarcie ósmych czakry, czakry duszy, Soul Star Chakra. Ta czakra znajduje się około od 20 do 30 cm nad głową. W mistycznych tradycjach symbolizuje połączenie z wyższym ja i świadomość Chrystusową, Buddhi. W ostatnim odcinku Xena umiera świadomie, czyli opuszcza ciało bez lęku. Staje się światłem i działa dalej jako duch, pomagając innym, to znak, że działa z poziomu ósmych czakry, już nie z ziemskiego ciała. To jest pełny rozwój kundalini, energia dotarła do źródła i połączyła ją z boską świadomością. Symbolika ósme czakry. Ten aspekt symbolizuje połączenie z nadświadomością i boską jednością. Jego żywiołem jest eter boski, reprezentujący najwyższy poziom energii duchowej, sięgający poza fizyczną i subtelną rzeczywistość, do źródła wszystkiego, nadświadomości. Kolor tego aspektu to biało-złoty lub iryzujący, co symbolizuje czystość, światło duchowe i harmonijną integrację wszystkich energii. Pod wpływem planet Uran i Neptun wzrasta zdolność do odbierania intuicyjnych przekazów, wizji duchowych i świadomości jedności ze wszystkim, co istnieje. Stan świadomości odpowiada oświeceniu i służbie boskiej, jest to poziom, w którym ego zostaje całkowicie zintegrowane, a dusza działa w harmonii z kosmicznym porządkiem, promieniując światłem i miłością. Archetypy związane z tym aspektem to Chrystus, Sofia oraz wojowniczka światła, symbolizujące jednocześnie mądrość, współczucie i aktywną, świadomą służbę dla dobra całego stworzenia. W systemie sefirotycznym odpowiada to Daet lub Superketer, czyli punkt łączący wiedzę i świadomość z najwyższym źródłem duchowym. Ciało subtelne tego aspektu to ciało przyczynowe, będące boską iskrą duszy, źródłem twórczej energii, świadomości jedności i potencjału duchowego, który przenika wszystkie niższe poziomy świadomości. W tym stanie ego już nie istnieje. Xena nie działa, ona promieniuje. Nie walczy, staje się siłą harmonii. Duchowa konkluzja. W języku alchemicznym finał Xeny to koniunkcja oppositorum, zjednoczenie przeciwieństw, wojny i pokoju, śmierci i życia, materii i ducha. To moment, gdy kundalini, energia ziemi, łączy się z duchem, światło niebios, pełny alchemiczny ślub w sercu i koronie. Podsumowanie. Pełne przebudzenie kundalini. Otworzenie czakry korony i czakry duszy ósme. Przejście w świadomość boską od 700 do 800 w skali Hawkinsa. Symboliczna apoteoza, stanie się istotą światła. Dodatek, dokończenie rozdziału o Lucyferze, czyli podsumowanie. Ostateczny sens duchowy. Scena z Lucyferem jest jednym z najgłębszych momentów całej serii, bo pokazuje. Aby światło było czyste, musi zejść do cienia. Xena nie zniszczyła Lucyfera, ona go ustawiła na właściwym miejscu w kosmicznej strukturze.
To symbol równowagi między światłem a mrokiem, pomiędzy duchem a materią, świadomością a ego. Lucyfer nie jest więc tylko złem, jest koniecznym elementem rozwoju świadomości.